Klub Muzyczny Smok w Puławach stał się miejscem inauguracji kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości do samorządu. Wydarzenie to przyciągnęło zwolenników i przede wszystkim kandydatów do startu w wyborach. Na scenie pojawiły się znane postacie polityczne Przemysław Czarnek i Małgorzata Wasserman, którzy podsumowali 8 lat rządów PiS. Lider lubelskich struktur Prawa i Sprawiedliwości zaprezentował kandydatów do sejmiku oraz powiatu. Wśród kandydatów znaleźli się zarówno doświadczeni liderzy, jak i nowe twarze, które partia postanowiła desygnować do walki o lokalne samorządy.
To są najpiękniejsze wybory demokratyczne, wybory samorządowe, dlatego że one skupiają mnóstwo kandydatów w gminach, w powiatach, w województwie, w całej Polsce. Skupiają ludzi, którzy chcą brać odpowiedzialność za swoje środowisko, za swoich sąsiadów, za swoje sołectwa, za swoje gminy, za swoje miasta, za swoje powiaty, za swoje województwo. Samorząd województwa lubelskiego to jest rzecz, która jest naszą wielką odpowiedzialnością. I wielką odpowiedzialnością nie dla nas, wielką odpowiedzialnością dla wszystkich mieszkańców województwa lubelskiego, wielką odpowiedzialnością naszą dla całej Polski, wielką odpowiedzialnością dla naszych dzieci, młodzieży i naszych przyszłych pokoleń. To my, ludzie, którzy podejmują się reprezentacji swoich mieszkańców, radni, radni Sejmiku Województwa Lubelskiego, to oni biorą na siebie obowiązek przeniesienia tej ojczyzny w przyszłość coraz piękniejszej, coraz lepszej, coraz bardziej oddanej społeczeństwu naszego województwa dla ludzi. I pokazali to w ciągu ostatnich 5 lat.
Ja wierzę w to, że ta walka za 7 kwietnia to będzie walka zwycięska. Że tutaj w Puławach nastąpi zmiana na stanowisku prezydenta, że Puławy zasługują na to, żeby człowiek, który jest tak bardzo spełniony, zdolny, mądry, przedsiębiorczy, który pokazał, że jest człowiekiem sukcesu, żeby to on zaczął zarządzać tym miastem, dlatego że to rzeczywiście daje gwarancję na to, że to miasto będzie bardzo dobrze zarządzane, a to miasto ma przecież ogromny potencjał. Ogromny potencjał. Macie tutaj Państwo zakłady, macie Państwo tutaj instytuty, jest ich tutaj chyba, to jest jak na mieszkańca metra kwadratowego, to jest chyba jedna z większej ilości instytutów tutaj. Macie Państwo potencjał, macie Państwo wspaniałe rolnictwo, to wszystko może pracować, to wszystko może się rozwijać, ale do tego rzeczywiście potrzebny jest prężny gospodarz. W związku z powyższym, szanowny Panie Mariuszu, przyjechałam tutaj wierząc, znając Pana osiągnięcia do tej pory, wierząc w to, że wygra Pan te wybory i to miasto rzeczywiście zacznie się zmieniać na jeszcze, jeszcze dużo lepsze. Nie miałam okazji Za specjalnie zwiedzić miasto, ale chciałabym się z panem dzisiaj umówić na to, mam nadzieję, panie prezydencie, że jak pan już będzie tym prezydentem w kwietniu, to zaprosi mnie pan tutaj w ciągu dnia i pokaże mi to wspaniałe miasto, bo na pewno jest tu bardzo, bardzo, bardzo wiele rzeczy do zobaczenia. Na pewno chciałabym bardzo zobaczyć zamek, pałac, który tutaj jest i który jest taki słynny, i wiele, wiele innych rzeczy i wierzę w to głęboko, że będziemy 7 kwietnia, a jeżeli nie, to 2 tygodnie później wspólnie bardzo cieszyć się ze zwycięstwa.
Jednym z punktów wieczoru było pojawienie się na scenie kandydata na prezydenta Puław Mariusza Wicika. Choć kandydat nie zdradził swoich planów na przyszłą prezydenturę, to jego udział w inauguracji kampanii był interpretowany jako sygnał poważnych planów na zwycięstwo w wyścigu o to stanowisko.
Kilka tygodni temu, na początku roku, symbolicznie, na początku miasta Puławy, na ulicy Sybiraków, mówiłem, rozpoczynamy drogę na Lubelską 5. Rozpoczynamy drogę po zwycięstwo. I dzisiaj jesteśmy symbolicznie przed Urzędem Miasta. Drzwi do Urzędu Miasta są dla nas otwarte. Jestem perfekcjonistą i często się denerwuję, gdy nam coś nie wychodzi. Ale robimy naprawdę świetną robotę, bo chcemy tego zwycięstwa dla mieszkańców miasta Puławy. Mieszkańcy Puław zasługują na to, żeby miastem Puławy rządziła Zjednoczona Prawica. Razem tworzymy silną, prawicową drużynę. Prawicową drużynę, która idzie do zwycięstwa. Bez was tego zwycięstwa nie będzie. Bez waszego zaangażowania, bez wsparcia, którego potrzebujemy od wszystkich mieszkańców. Od wszystkich mieszkańców, którzy troszczą się o los miasta Puławy. Także już z tego miejsca proszę, pomóżcie, a wygramy.
Inauguracja kampanii wyborczej przez PiS w Puławach zapowiada intensywny okres walki o władzę na szczeblach samorządowych. Czas i przede wszystkim decyzje wyborców pokażą, jakie będą ostatecznie wyniki tych zmagań i kto zajmie kluczowe stanowiska w lokalnym samorządzie.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.